Zadanie 47. Na rysunku przedstawiono ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie mamy kwadrat, którego krawędź boczna ma długość 13, tutaj widać też na rysunku, a przekątna podstawy jest równa 24. Czyli ta przekątna podstawy to jest przekątna równocześnie też kwadratu. Czyli jak wiemy, że przekątna kwadratu ma 24, to wzór na przekątną kwadratu to jest a pierwiastka z 2. No to wiemy, że a pierwiastka z 2 jest 24, czyli a to będzie 24 na pierwiastki z 2, czyli 24 pierwiastków z 2 na 2, czyli 12 pierwiastków z 2 to będzie wynosiła tyle krawędź podstawy centymetra. I mamy wyznaczyć objętość tego ostrosłupa. No to tak, objętość to jest 1/3 razy pola podstawy razy wysokość. Pole podstawy będziemy mieli, no bo to jest to 12 pierwiastka z 2 do kwadratu, czyli mamy 1/3 razy 12 pierwiastka z 2 do kwadratu. Tylko skąd weźmiemy wysokość tego ostrosłupa? Tutaj możecie sobie przypomnieć taki film, gdzie tłumaczę, jak rysować poprawnie te ostrosłupy, ale tutaj jest on dosyć tak dokładnie narysowany, bo tutaj ktoś zrobił za nas ten rysunek. I tutaj jak chcemy mieć tą wysokość, czyli ten tutaj odcinek, znaczymy sobie na pomarańczowo, no to skąd ja go mogę wziąć? Mogę wykorzystać sobie na przykład ten trójkąt prostokątny tutaj, ten pomarańczowy, który sobie narysowałam, bo wiem, że wszystkie krawędzie boczne są równe, czyli tutaj będzie też 13. Tutaj to jest połowa przekątnej podstawy, czyli tutaj ta przyprostokątna będzie miała 12, bo te dwie przekątne są równe, bo przekątne w kwadracie są takie same, więc tu nie ma znaczenia, która. Wiemy, że się dzieli na połowę, więc tu na pewno będzie 12 centymetrów. Więc teraz ta druga przyprostokątna będzie wysokością tego ostrosłupa, czyli będzie tutaj 5 wynosiła. Bo to wynika z Pitagorasa, to Wam mówiłam już nie raz, że są takie słynne pitagorejskie trójkąty prostokątne, że jak mamy 12, 5, 13, to jak jednego z tych boków brakuje, to od razu widać, ile on ma, bo to jest taki często powtarzający się trójkąt. No i jeszcze razy 5. No i obliczamy, to będzie 1/3 razy. I tu będziemy mieć 144 razy 2. Właściwie to nie wiem, czemu napisałam to tak u góry. 144 razy 2 i jeszcze razy 5. 144 się dzieli na 3. To będzie 60, nie 60.
W 14 trójek się mieści 4. Nie, coś mi nie wychodzi. Podzielimy sobie. 14 na 3 to jest 12. Nie, 14 na 3 to jest, to się trójek tutaj mieści 4, 4 razy 3 jest 12, tu zostanie nam 24, 24 na 3 jest 8. O, to będzie 48. No i jeszcze nam zostało tutaj 48 razy 10, to będzie 480 centymetrów sześciennych, bo to objętość równa ta objętość tego ostrosłupa.